Cześć, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Iron, a to będzie pierwszy odcinek z serii Buildy z czapki. Oczywiście Diablo 3. Jakiś czas temu mówiłem, że chcę wprowadzać nowe serie albo odnawiać stare serie, które pojawiały się na kanale związane z Diablo. Jeżeli chodzi o serię Buildy z czapki, miałem ją rozpocząć od aktualizacji 2.3.0 i od pokazania się kostki Kanajego, ale niestety nie mogłem wytrzymać, albo stety. Miałem w głowie już jeden build dla Barba, który dzisiaj Wam chcę pokazać. Będzie to build, który będzie się nazywał Starożytne Rozprucie. Na samym końcu pokażę Wam, jak wygląda cały build, jaki mam gear na sobie. A teraz zaczniemy sobie od zrobienia zwykłej szczelinki jakiegoś niskiego GRK 30 parę. Jeżeli chodzi o samą tą serię buildy z czapki, z góry uprzedzam, że to będą przeróżne buildy na różne postacie, na Wiza, na Mnicha, na Barba, docelowo może na Krzyżowca albo na Witch Doctora, w zależności od tego, co wybierzecie na nowy sezon. I to niekoniecznie będą buildy, które będą jedynymi słusznymi buildami, to znaczy build na 50 gier albo na 60 gier. Ten build jest chujowy, bo kurde, można na nim zrobić, nie wiem, 35 albo 40 gier. I właśnie o to będzie chodziło w tej serii, że będę szukał alternatyw, niekoniecznie najwyższe giery, ale takich buildów, którymi się będzie fajnie grało. Ogólnie brakuje mi czegoś takiego, jak było na samym początku Diablo. Na pewno osoby, które zaczęły od samego początku, pamiętają to. Na samym początku można było grać w Diablo praktycznie takim buildem, jak się chciało. Można było używać jednej umiejętności, drugiej umiejętności i efektywność była taka sama. W pewnym momencie Diablo poszło w taką stronę, że trzeba mieć set, starożytne itemki, kurde, wypasioną broń i jest tylko i wyłącznie jeden słuszny build, na przykład teraz Whirlwind Barba, i tym się robi rekordy. Niekoniecznie o to mi chodzi w tej serii. Dobra, słuchajcie, to co? Zróbmy najpierw sobie zwykłą szczelinkę. Przy okazji pogadam na temat tego buildu, a na samym końcu pokażę Wam, jakie są powłączane umiejętności i dokładnie przelecę cały ekwipunek. Dobra. Powiem Wam, że bardzo, bardzo przyjemnie mi się gra tym buildem. Gdybym miał jakiś tam większy super DPS, to powiem Wam, żeby było świetnie. Ogólnie build jest pod zimno i jak domyślacie się, opiera się na rozpruciu i na starożytnych.
Potrzeba więcej czasu.
Okay. I biorąc pod uwagę, że jeżeli będziemy mieli dużo przeciwników, to tak naprawdę cały czas będziemy mogli być na gniewie.
Wciąż czekam.
I dodatkowo będziemy zadawać obrażenia od zimna, które będą nam się stakować.
Potrzebuję furii.
Za atak podstawowy plus 10% i za rozprucie plus 10%.
Nie jestem jeszcze gotów.
Tak jak widzicie, praktycznie cały czas, jeżeli będziemy mieli przeciwników, będę cały czas na gniewie.
Nie dam się zatrzymać!
Nie dam się zatrzymać, pewnie. I jeszcze dodatkowo będziemy mieli jedną umiejętność, która będzie odbijała 35%.
Wciąż czekam.
Widzicie, znowu mogę być na gniewie. To będzie odbijała 35% zadawanych nam obrażeń. To też bardzo pomaga. Tak naprawdę przez 5 sekund mamy dodatkowo dość sporo DPS-u.
Potrzeba więcej czasu. Gin!
Większą przeżywalność. Powiem Wam, że naprawdę pod rękę 6 wiadomo, to żaden
Nie jestem jeszcze gotów.
Zawsze chciałem spróbować swoich sił w walce z tą maszkarą.
problem. Świetnie mi się gra. Bardzo, bardzo fajnie. Naprawdę. Musicie sobie spróbować. Potem szczegółowo wszystko omówię.
Potrzeba więcej czasu.
Widzicie, już jakby mi się, już mogę od nowa włączyć Gniew Starożytny.
Słabeł!
<laughs> Świetnie. Bardzo, bardzo przyjemny build.
Nie jestem jeszcze gotów.
Na gierach w momencie, kiedy... Trzeba, żeby nie wejść teraz. Na gierach w momencie, kiedy będzie dużo przeciwników, to utrzymanie gniewu Berserkera nie będzie żadnym problemem. Praktycznie cały czas można go mieć.
Wciąż czekam.
Im więcej przeciwników, tym lepiej. Widzicie, już mogę z powrotem mieć gniew.
Do piekła psie!
Problemu z furią nie ma.
Potrzeba więcej czasu.
Rozprucie zadaje obrażenia. Świetnie. Kurczę, żeby przydałoby się jakieś itemki, które by podniosły obrażenia od rozprucia, bo tak naprawdę najwięcej DPS-u zadajemy rozpruciem.
Jak smakuje strach! Nie jestem jeszcze gotów.
To by było świetne. To by był już build taki, że tak powiem, nie tylko fun build, ale też build taki naprawdę ciekawy.
Jestem ranny.
Godny polecenia.
Wciąż czekam. Więdniesz pod moimi ciosami.
Zresztą to też jest godny polecenia, jest bardzo fajny. Jest bardzo przyjemną odmianą po Whirlwind Barbie. Ciach, ciach. Zobaczcie, jak strażnika szybciutko zrobię.
Potrzeba więcej czasu.
Wiadomo, to jest ręka 6, ale to nie odchodzi.
Ale da się bardzo przyjemnie grać. A jeszcze nie mam wymaksowanych itemków, tak? Okej. Dobra. Polecimy sobie jeszcze troszeczkę. Ciach, ciach, ciach.
Wciąż czekam.
Praktycznie non-stop możemy być na gniewie Berserkera. Na gniewie?
Mój Katos prowadzi mą dłoń.
Gniew Berserkera, tak.
Nie jestem jeszcze gotów.
Elitki schodzą ładnie. Oczywiście jak będzie kostka Kanejego, będzie można jeszcze to bardziej zmodyfikować.
Wciąż czekam.
Dodatkowy DPS też tutaj dojdzie. To też będzie jeszcze lepiej działał ten build.
Nie jestem jeszcze gotów.
Siach.
Nie możesz się ze mną mierzyć.
Powiem wam, że naprawdę bardzo przyjemnie.
Potrzeba więcej czasu.
Trzeba więcej czasu. Aha, jeżeli chodzi jeszcze o buildy z czapki, słuchajcie, wpisujcie pod filmem oczywiście opinię.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ogólnie nie chciałbym widzieć tego typu komentarze, ten build jest syfiasty, bo nie można robić GR60.
Więdniesz pod moimi ciosami. Potrzeba więcej czasu.
Tego typu komentarze za długo sobie nie powiszą. Bo tak jak powiedziałem, to jest seria buildy z czapki, a nie najlepszy build na GR, kurde, 70. Ale oprócz tego wpisujcie jeszcze też swoje buildy, które wy wymyśliliście. Jeżeli coś będzie ciekawego, to postaram się przetestować.
Wciąż czekam. Nie możesz się ze mną mierzyć.
Możecie dać linka do swojego profilu albo gdzieś zapisać sobie dany build, żebym mógł zobaczyć, jak wygląda.
Nie jestem jeszcze gotów.
Można na stronie Blizza to zrobić. I wtedy wypróbuję. Niekoniecznie to musi być na Barba, może być na inną postać. No, otwórę. Kurde. O, jest goblinek z tymi z odłamkami, świetnie.
Potrzeba więcej czasu.
A, mamy do pełno odłameczków. Okej, cofniemy się.
Muszę wrócić.
Muszę się wrócić. Nie odpuszczę odłameczków. Nie jesteśmy na serwerze PST.
Okej. Idziemy do Kadali, tylko żebym nie zamknął przez pomyłkę.
Sprawdźmy, co się stanie. Zgoda? Nie zapominaj, los jest kapryśny.
Nie, nie, chcę to.
Niosę zbyt wiele.
Jest zbyt wiele. Żebym nie zamknął szczeliny przez pomyłkę.
Witaj.
Przydałoby mi się jakiś fajny karwasze.
Nie zapominaj, los jest kapryśny.
Jest kapryśny.
Nie mogę podnieść już nic więcej.
Kadala słabo się wywiązuje. Chcemy wrócić. I zbierzemy sobie wszystko ładnie. Dobra, polecimy jeszcze kawałek.
Wciąż czekam. Nie dam się zatrzymać!
Nie dam się zatrzymać.
Potniemy ich na plaster.
No i tak jak widzicie, jeżeli w momencie, kiedy
Nie jestem jeszcze gotów.
zadaję, oczywiście mam dwa pierścienie, powściągliwość i skupienie. W momencie, kiedy rozładowuję i załadowuję furię, mam dodatkowy 100% DPS-u.
Wciąż czekam.
Ciach.
Potrzeba więcej czasu.
No, jak będziecie mieli jakieś pomysły na buildy z czapki, piszcie. Ja je przetestuję.
Nie jestem jeszcze gotów.
I w ten sposób mamy nową serię. Ciach.
Starożytni się do mnie uśmiechają.
Podtrzymanie. Była jakaś kapliczka, nieważne. Coś kurde, zero legend leci. W poprzednim runie miałem chyba z 6 legend. A tutaj jakoś mniej. Znaczy na razie żadnej.
Wciąż czekam.
Wciąż czekam. Ogólnie build bardzo fajnie się sprawuje. Jeżeli chodzi o wyższe giery, to tylko kwestia DPS-u. Kurde, gdyby był jakiś itemek, który by dawał większe obrażenia od rozprucia, to by było git.
Potrzeba więcej czasu. Bul-Kathos prowadzi mą dłoń.
Ciach. Dobra, słuchajcie. Lecimy sobie z powrotem do miasta i zrobimy sobie jakiś niski gierek.
Wracam do miasta.
<laughs> A potem omówimy, przeanalizujemy cały build. Dobra, ciach. Okay. Co my tutaj mamy? Umiejętności ognia, ale nie są starożytne. To nie, dziękuję. Też dziękuję. No, naprawimy. Ciach, ciach. Jeszcze wydamy sobie...
Wygląda na to, że przydał.
Ciach.
Twoje umiejętności
Wydamy sobie jeszcze odłameczki.
Mój ojciec był wielkim człowiekiem, aż stracił cały majątek. Co? Miałam coś takiego i nawet o tym nie wiedziałam?
To zbyt drogie.
No. Jedne naramienniki są. Zimno, ale nie są starożytne. Niestety do niczego się nie przydadzą. Dobra. Zrobimy sobie jeszcze gierek 32. Zobaczymy, jak pójdzie czasowo. Cały czas przypominam, build z czapki. To nie build na GR 60. Czasami tego typu buildy wystarczy jeden itemek, który będzie dawał większy DPS i build już jest naprawdę...
Uwolnij swą moc, bohaterze.
Wciąż czekam. Jestem ranny.
Ups. Elegancko.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ciach, ciach, ciach. Cały czas jesteśmy praktycznie na gniewie. Jeżeli będzie dużo przeciwników, to nie ma problemu.
Potrzeba więcej czasu.
Cały czas gniew jest do naszej dyspozycji. Bardzo, bardzo przyjemnie. Skończył mi się, zapodaję od nowa.
Wciąż czekam.
I jedziemy z koksem. Jeszcze kurczę, żeby było coś takiego, żeby można było jeszcze mieć dodatkowo lifesteala.
Więdniesz pod moimi ciosami.
To w ogóle by było fajnie. Z tego rozprucia.
Potrzeba więcej czasu.
Ale będziemy coś kombinować jeszcze, modyfikować w momencie, kiedy wejdzie kostka Kanajego.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dobra, jest następna elita. W laserkach to lepiej nie stać.
Okay.
Bulkatos prowadzi mą dłoń. Wciąż czekam.
O, jak na razie bardzo, bardzo przyjemnie. O kurde, nie lubię tej miejscówki.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ciach, ciach, ciach. Wiecie, tutaj ani jedności nie mam, ani nic. Tu jest pod DPS to zrobione.
Potrzeba więcej czasu. Jak smakuje strach!
Ciach. No, mam nabite.
Za potężny przeciwnik!
Elegancko.
Nie jestem jeszcze gotów. Się uleczyć.
O, tutaj jedność by się przydała. Z kostki Kanajego. Przeżywalność by wzrosła.
Wciąż czekam. Nie możesz się ze mną mierzyć.
Okej.
Potrzeba więcej czasu.
Ciach, ciach, ciach.
Wróciłem do zdrowia.
Wróciłem do zdrowia. Bardzo mi się podoba ten build.
Nie jestem jeszcze gotów. Nie możesz się ze mną mierzyć.
Very fun.
Potrzeba więcej czasu.
Ciach. Cały czas jesteśmy praktycznie na gniewie. Fajnie by było go na tyle dopracować, żeby po wejściu aktualizacji był na udrękę 10.
Wciąż czekam.
Byłby bardzo, bardzo przyjemny.
Potrzeba więcej czasu.
Też nie kończy się i od razu możemy zapodać dalej.
Nie możesz się ze mną mierzyć.
Włączyć go od nowa.
Nie jestem jeszcze gotów.
Moc. I've got the power. O, żeby taki DPS zadawał na co dzień.
Wciąż czekam. Do piekła, psie!
To by było nieźle.
Wracam do zdrowia.
Przybył strażnik Szczeliny.
Przybył strażnik. Dobrze, zobaczymy, jak strażnika szybko zrobimy.
Nie jestem jeszcze gotów.
Czy mnie nie zabije. O, już po strażniku widzieliście?
Udało ci się, Nefalemie.
Całkiem nieźle.
Nazywam się Urshi.
Haha.
Podobnie jak Orek służyłam starożytnym Nefalemom.
Nazywam się Ushi.
Kiedy w dawnych czasach bohaterowie udowadniali swoją wartość, w nagrodę, jeśli posiadasz klejnot odpowiedniej jakości.
Tak, pani Ushi. Jasne.
Muszę wrócić.
Muszę wrócić.
Dobra, słuchajcie, to co? Teraz powiem szczegółowo na temat buildu. Elegancko. Jeszcze zamkniemy sobie szczelinkę.
Płynie w tobie prawdziwa krew Nefalemów.
Pewnie. Okej. A ile mamy odłamków? No coś tam mamy.
Jesteś gotów?
Pewnie, że jestem gotów.
Co? Miałam coś takiego i nawet o tym nie wiedziałam?
To zbyt drogie.
To zbyt drogie. Pewnie, że to zbyt drogie. <clears throat> Okej. Zidentyfikujmy jeszcze, co to za pierścień. A, dwie siarki. Ciach. No i dobra. A jeszcze tutaj to zrzucimy. I co? Zacznijmy może sobie najpierw od giru. Jest tak, jest to połączenie setu Pustkowi, Furia Pustkowi z oczywiście, jak się mogliście domyśleć, z setem Nieśmiertelnego Króla. Z setu Pustkowi mamy dwie części. Z tego powodu, żebyśmy mieli dodatkowy bonus, zwiększa obrażenia zadawane z każdą sekundą przez rozprucie o 500%, a czas działania wydłuża się do 15 sekund. Więc oczywiście naszym głównym DPS-em będzie rozprucie. I tutaj kurde, żeby był jakiś pas, albo karwasze, albo naramienniki, cokolwiek, co by dawało jeszcze boosta do tego rozprucia, albo jakaś broń, która by dodawała boosta do rozprucia, to powiem Wam, że naprawdę ten build by był super, super fajny nawet na wysokie GR-y. Dobra. Tutaj oczywiście mamy cały set króla. Więc tak, mamy klatę i tutaj w klacie staramy się o jak największy DPS, dodatek do zwiększa obrażenia rozprucie 11%, więc to jest dodatek, dodatkowy DPS. Tutaj oczywiście mamy pas, spodenki, no i butki, to jest raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj mam słabe te rękawice, ale jeszcze dodatkowo rękawice. No i oczywiście kafar. No i cały ten set daje nam dodatkowo 3 bonusy. Zew starożytnych trwa dopóki wszyscy nie zginą, no to wiadomo. Skraca czas odnawiania gniewu Berserkera oraz zewu starożytnych o 3 sekundy za każde wykorzystane przy ataku 10 punktów furii, więc ogólnie ładujemy furię i rozładowujemy i wtedy dostajemy skracanie do czasu odnawiania się gniewu, że praktycznie jesteśmy cały czas na gniewie Berserkera.
A oczywiście rozprucie, koszt 20 punktów furii, no to za każdym razem jak używamy rozprucie i ładujemy, no to znaczy tutaj chodzi o to, żeby rozładowywać, tak? Każde rozładowanie 10 punktów. No wiadomo, żeby rozładować, trzeba <laughs> załadować. Wiadomo. No i teraz tak, szósty bonus, kiedy aktywny jest jednocześnie gniew berserkera i zew starożytnych, zadajesz obrażenia zwiększone o 100%, więc ogólnie praktycznie cały czas mamy zwiększone obrażenia o 100%. No i wiadomo jeszcze w kafarze, który mam słaby, powinienem mieć starożytny, w kafarze mamy jeszcze, chociaż na zwykły nie jest taki najgorszy. Tutaj gdyby był starożytny, by był o wiele większy DPS, dlatego mówiłem, że nie mam super mega gearu do tego. Na pewno będzie można uzyskać większy DPS. Jest jeszcze dodatkowo zwiększa obrażenia ze starożytnych o 54%, więc wiadomo. Teraz tak. Tutaj powinno być jeszcze bonus do rozprucia, tak? Bo tutaj możemy mieć w naramiennikach bonus do rozprucia, więc tutaj 15 plus 15 to dodatkowo 30% DPS. Ok, tutaj taka czapka, tutaj powiedzmy te dwie części mamy z setu pustkowi. No i wiadomo, skupienie i powściągliwość w momencie, kiedy rozładowujemy i załadowujemy 100% DPS-u więcej. Tutaj karwasze do wyboru, ja akurat wziąłem te karwasze pod względem przeżywalności. No i ogólnie budujemy się pod zimno. Żeby mieć tutaj bonus do zimna, zaraz powiem czemu. Ok, to by był chyba cały gear. <clears throat> Dobra. I teraz sam build. Rozpłatanie. Bierzemy rozpłatanie, które będzie nam ładowało furię. I do tego bierzemy bonus. Trafieni wrogowie zostają wyziębieni i otrzymują 10% więcej obrażeń od wszystkich źródeł przez 3 sekundy, więc ogólnie 10% do DPS-u, tak? No i to jest nam potrzebne do powściągliwości i do skupienia. Główny nasz DPS, rozprucie, i tutaj też bierzemy.
Na pewno jest ktoś, komu przydałaby się teraz nasza pomoc.
Jasne. Trafieni wrogowie zostają wyziębieni i otrzymują 10% więcej obrażeń ze wszystkich źródeł, tak? I tutaj też mamy bonus od zimna, więc tu mamy przy momencie, kiedy ładujemy furię, zadajemy obrażenia 10% do DPS-u. Tutaj też jak rozładowujemy i zadajemy obrażenia rozprucia, też 10% do DPS-u.
Tak. Dobra. Tu wiadomo, gniew Berserkera z szaleństwem. No i dodatkowo wiadomo, okrzyk wojenny z bezkarnością, to jest na przeżywalność. Ze starożytnych fajnie by było mieć. Tutaj ogólnie mamy bonus związany z odzyskiwaniem furii, bo to jest nam potrzebne w momencie, kiedy robimy rozprucie, no to dość sporo nam tej furii schodzi, więc tutaj musimy mieć to. Odzyskujesz 4 punkty furii za każdym razem, gdy jeden ze starożytnych zadaje obrażenia. Ale ogólnie fajnie by było mieć, nie wiem, chyba w nowym sezonie będzie pas albo karwasze, już nie pamiętam. Będzie coś takiego, że będziemy mogli mieć ten bonus, a wtedy bym sobie włączył ten bonus. Wrogowie trafieni przez starożytnych wyziębieni na 2 sekundy. Dodatkowo istnieje 10% szansy na to, że otrzymają trafienia krytyczne. To by było jeszcze fajniejsze, żeby mieć z pasa ten bonus, docelowo mieć na przykład pierścień królewskiej wspaniałości w kostce Kanejego, nie wiem, tam bonus od pieca i jeszcze coś tam innego. I wtedy świetnie, świetnie by to się zgrywało. No ale w tym momencie furia starożytnych oczywiście. No i tutaj zdecydowałem się na tą umiejętność przytłaczający atak, też obrażenia od zimna. Odbijasz 35% obrażeń wręcz z powrotem do napastnika przez 5 sekund po aktywowaniu przytłaczającego ataku. Więc przez 5 sekund tak naprawdę odbijamy obrażenia, co daje nam przeżywalność i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj by można z tym pokombinować, ale to mi się ogólnie podobało. No i tutaj tak, bezwzględność, zadajesz dodatkowe 40% obrażeń przeciwnikom, którzy mają mniej niż 30% życia. Tutaj mamy mistrz broni, potężna broń generuje furię przy trafieniu, to też jest bardzo, bardzo fajne, bo to pomaga nam regenerować furię, która jest nam potrzebna do rozprucia. Rozjuszenie, wiadomo, DPS dodatkowy. No i tutaj bierzemy dar Bul-Katosa, który nam skraca gniew Berserkera o 30 sekund, więc tak jak praktycznie widzieliście, jeżeli mamy przeciwników dookoła siebie, rozładowujemy furię, to możemy być tak naprawdę cały czas na gniewie Berserkera. Ok. Dobra, słuchajcie. To by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że podobał się Wam pierwszy odcinek z serii Buildy z czapki. Piszcie w komentarzach pod filmem własne buildy, niekoniecznie na barbarzyńcę, na wszystkie inne postacie, które ja posiadam. Postaram się je przetestować i zrobić następne odcinki z tej serii. Przede wszystkim zalajkujcie to teraz, bo to bardzo, bardzo pomaga mojemu kanałowi. W ten sposób jestem lepiej wyszukiwany na YouTubie. Jak jestem lepiej wyszukiwany na YouTubie, to wiadomo, mam więcej subskrypcji, mogę się rozwijać i tak dalej, i tak dalej. Dobra, słuchajcie. Piękne dzięki, pozdrawiam. Aha, jeszcze pytanie do Was, jak często byście chcieli widzieć Diablo? Czy co drugi dzień, czy co trzeci dzień? Ja ogólnie tak patrzę, że jeżeli film, w tym momencie większość moich filmów z Diablo ma ponad 1000 wyświetleń, biorąc pod uwagę wielkość mojego kanału, ilość subskrypcji i tak dalej, to ja mniej więcej w ten sposób patrzę. Jeżeli uzyska film 1000 wyświetleń, 50 lajków, tak mniej więcej, to staram się wtedy nagrać następny. Napiszcie w komentarzach, jak często byście chcieli widzieć, czy codziennie, czy co 2 dni, czy co 3 dni, czy właśnie tak jak ja mówię, jeżeli powiedzmy uzyska 1000 oglądalność, to czy wtedy mam nagrywać następny film z Diablo? Piszcie w komentarzach. Dobra, to by było na tyle. Piękne dzięki, pozdrawiam, pa pa i cześć.